Czujesz, że jakaś część ciebie odeszła, że czegoś brakuje, ale nie potrafisz tego nazwać. W szamanizmie w tego typu sytuacjach stosuje się zabieg tak zwanego odzyskiwania duszy. Co daje odzyskiwanie duszy? Powrót życiowej energii, uczucie głębokiego spokoju i integracji, uzdrawianie traum, lęków. Na początku nasze ciało energetyczne, nasz organizm jest przygotowany do tej praktyki poprzez oczyszczenie. Oczyszczamy energię dźwiękiem, dymem ziół. Następnie następuje proces poszukiwania duszy. Odbywa się tak zwana podróż szamańska, gdzie ta dusza zostaje odnaleziona, a następnie przyprowadzona. W kulminacyjnym momencie rytuału dusza jest wdmuchiwana w ciało. Jeśli masz wrażenie, że czegoś brakuje w twoim życiu, czegoś brakuje w tobie, napisz do mnie. Pomożemy odzyskać to, co twoje.